Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z Ekspress Losami trzy razy czterolistna koniczyna i dziesięć razy szybka piłka. Spróbujemy, spróbuję znaleźć jakąś większą wygraną, może nie wiem, pięćdziesiąt złotych albo dyszkę, może się uda, może nie. To się za chwileczkę okaże, a koniczynki, a tak się zawzięłam, mówię, a może coś mi się uda trafić, bo znajomy miał właśnie w kolekturze, w której ja kupuję losiki i zdrapki, miał właśnie tą główną cztery tysiące. Także no warto próbować, chociaż nie wiem, czy to tak działa, ale powinno chyba się, wiecie, jakby to powiedzieć, o co mi chodzi, że się powtarza. Czy jak w tej kolekturze wpadła główna, to czy może wpaść jeszcze jedna? Wydaje mi się, że tak. Więc no, wzięłam trzy sztuki, zobaczymy. <laughs> Może coś wpadnie. Także trzymajcie kciuki. Jeszcze na wstępie chciałabym Was zaprosić do wzięcia udziału w zabawie jeden plus jeden równa się trzy. Zasady są bardzo proste. Wybieracie dwie zdrapeczki, a jako trzecią wybieracie sobie numerek koperty. W kopertach są zdrapeczki, które wygrywacie. Mm, największa tam jest wsadzona, ojej, chyba pięćdziesiąt złotych. Zdrapki za pięćdziesiąt, a najmniejsza za trzy złote. W poprzedniej edycji największa była bodajże trzydzieści pięć złotych, ale tutaj mamy więcej zdrapeczek, więc wyciągnęłam te wygrane, żeby były troszeczkę wyższe. No jak tam było trzydzieści pięć złotych, to jest jedna paczka więcej, bo będą krzyżówki za dwadzieścia, szybki milion chyba i król cash. Tak, to, to stwierdziłam, że jak tam było trzydzieści pięć, to tam dam pięćdziesiątkę. Także jeżeli ktoś jeszcze chciałby wziąć udział, serdecznie zapraszam na społeczność na moim profilu. No i tutaj zasady są wszystkim raczej znane. Musimy mieć minimum sześć takich samych symboli. Jeżeli będzie sześć symboli tutaj zakreślonych, wtedy mamy wygraną w postaci zwrotu, bo losik jest za dwa złote, czyli tutaj też za dwójeczkę. Jeżeli będzie więcej niż sześć symboli, no to odpowiednio to wygrana będzie rosła. Jak na razie niestety mamy mm, tylko cztery. Tutaj macie stopnie wygranych. Ekspres losy na majówkę, tak. Ja jestem ciekawa, kiedy ja wrzucę ten filmik. <laughs> e, I tutaj mamy, ojej, tutaj mamy e, Kiedy ja to kupowałam? Drugiego, tak, wieczorem, znaczy, no, prawie o osiemnastej, to taki wieczór. Mm, ale nie wiem, kiedy ja go wrzucę. Powiem Wam, postaram się wrzucić na trzeciego maja, jak mi się nie uda, no to wróci, w, Boże, wleci później. I co, piłki nie ma. No niestety, mamy tutaj pięć symboli, a za piątaka nam niestety nie płacą. E, losiki były kupywane po sobie, e, także no zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie, buty. No tutaj też niestety nie ma nic. Dalej. No ostatnio jak trafiłam tą pięćdziesiątkę w tej szybkiej piłce, znaczy ostatnio, no jakiś czas temu to już było. No to powiem Wam, że mega się cieszyłam. I stwierdziłam, że ta szybka piłka, no to wcale nie jest taka zła. <laughs> Dobra, tu mamy tak dwa na raz, tu mamy jeden i drugi i gol. O, i zobaczcie, mamy dwa złote, to już jest jakiś początek. Sześć symboli się trafiło, chyba nic nie pominęłam. Nie, nic nie pominęłam. Dobra. Ojej. O Jezu, jakie to ciężkie. Wywaliłam i niechcący. Kolejny ekspres losik. I tutaj co mamy? Monetki. Pieniążek jeden i drugi, i bucik jeden i drugi, i kolejna dwójka. Także super. Jak się pojawiają te wygrane, to już jest dobrze. Jak też nic nie będzie, no to trudno. Kupując te losy, każdy musi być świadomy tego, że no niestety w większych, w większości przypadków się utopi pieniążki. I co, tu tylko po jednym? Tego nie... O, jeszcze jest jeden gol. I ta murawa jedna. No niestety, pustaczek. Dobra, monetki. Razy dwa, piłka. Razy dwa i bucik jeden i dwa. Czyli mamy kolejne dwa złote. To już mamy sześć na wkład trzydziestu pięciu. Hmm, tu mamy jeden, dwa, worek. jeden, dwa i puchar. O, tak było pięknie, ale jest tylko jeden. Dobra, czyli tutaj mamy nic. Kolejny ekspres losik, bucik. Jeden gol.
I pieniążki dwa. Także tutaj pustaczek. A i już skończyliśmy. <laughs> Została teraz czterolistna koniczynka. E, liczby widać? Widać. Dobrze. No to sobie szukamy. Ósemeczka. Ósemeczka jest tutaj. Ja tak zauważyłam właśnie, e, jak się to nagrywa, to czasami na przykład to, to jest szóstka. Może być coś niewyraźnie widać, tak jak wtedy tam ktoś mi napisał, że była jakaś tam liczba w Gosi Losie. No niestety, no uwierzcie mi, że na pewno bym nie przeoczyła wygranej czterech tysięcy. I tam nie było takiej liczby, tak jak, no mówię, tutaj jest na przykład szósteczka i to też można pomylić sobie z ósemką na przykład, no nie? A tam chyba też właśnie była szóstka i ósemka. dwadzieścia jeden, dobrze, trzydzieści dwa, trzydzieści, tutaj, nie widzę, trzydzieści osiem, jest, trójeczka, czwóreczka, dwadzieścia, o i dwadzieścia pięć dało piątaczka i czterdzieści sześć, nie jest czterdzieści sześć, ale fajnie, tutaj jest piątaczek. E, udało się utworzyć właśnie jedną koniczynkę, a koniczynek było za piętnaście złotych. Dobra, dalej. Widać? Widać. Bo ten, te losiki już są trochę dłuższe i tak do tamtych. A też nie chcę, żeby tam dużo tego biurka <laughs> było widać, bo po co? Dziewiąteczka, trzydzieści dwa. Nie, dwadzieścia trzy. Jest dwadzieścia osiem. Dalej cztery. dwanaście. dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, nie widzę, trzydzieści dziewięć, oj, główna to by było coś pięknego, <laughs> czterdzieści osiem, nie ma, szesnaście, Jejku, jak mi się ziewa. <laughs> No, przepraszam Was. pięćdziesiąt jest. dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy i trzynaście. Także tutaj ten losik niestety pusty, bo żadna koniczynka nam się tu nie utworzyła. I ostatnia, one mi się tu nie mieszczą w ogóle wcale. Dobrze. I ostatnią mamy. I tak trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dalej dziewiętnaście. Oj, dobra, już dwunastkę zakreśliłam. trzydzieści pięć mamy tutaj. czterdzieści sześć mamy. dwadzieścia pięć mamy. Dalej dwójeczkę mamy. czterdzieści dziewięć jest. dwadzieścia dziewięć mamy piątkę. Juhu. Ja już się cieszę. <laughs> O, i czwóreczkę, zobaczcie, mamy piętnaście, ale fajnie. Dobra, już mega się cieszę. Dziewiąteczka, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i siedem. No to na tej jest dwie dyszki. Super. Bo tak, losików było za trzydzieści pięć złotych. W koniczynce tutaj mamy dwie dyszki. Ta jedna była pusta. Tak, to ta? Tak. W tej było, był piątaczek. No i w tych maluszkach to mamy co? dwadzieścia pięć. I tak mamy tutaj dwa, cztery i sześć. One szybko blakną. To jest trzydzieści jeden, tak? dwadzieścia pięć plus sześć, trzydzieści jeden złotych jest wygranej, a trzydzieści pięć wkładu, czyli cztery złote na minusie. No to uważam, że to jest tak niezły wynik. Yy, mogło być zawsze gorzej, także ja się mega cieszę, że coś tam się udało odzyskać. Dziękuję Wam za obecność wszystkim. Życzę udanego, długiego weekendu majowego. Mówię, nie wiem, kiedy ten odcinek <laughs> wleci, ale pewnie w majówkę. Yy, właśnie jutro, trzeciego maja, także mam nadzieję. Yy, żegnam się z Wami cieplutko. Yy, bawcie się, korzystajcie z pięknej pogody. Do następnego odcinka. Buziaki. Pa, pa, pa!